Cześć widzowie, witam. Jest już w sumie sobota, dziewiąta rano. Przyjechaliśmy już w piątek na łowisko o godzinie osiemnastej. No, powiem tak, działo się dużo. Mi się udało wyciągnąć jednego karpia wczoraj o wadze trzynaście i pół kilo. Będziecie, będziecie mieli zdjęć, zdjęcia później. Eee, tutaj miał właśnie Kuba <clears throat> leciutkie branie. Eee, jestem tak, z Kubą, eee, z wujkiem i, i znowu z jego synem. Gabryś dzisiaj niestety z nami nie będzie na tych dwóch dobach. Eee, jesteśmy na łowisku Karp Lisi Ogon, w miejscu tutaj tak można powiedzieć specjalnym, bo to jest stanowisko takie tak zwane cypel. Tutaj jest tylko wyłącznie rezerwacja na dwie doby i rezerwacja telefoniczna, także udało nam się zarezerwować w końcu to stanowisko od, od sześciu lat i jestem tutaj pierwszy raz, także mam nadzieję, że będzie ciekawie. No a więc tak, już mamy na pewno jedno, P, jedno P B Kuby. Wyciągnął karpia pełnołuskiego, wadze się jedenaście i pół kilo. Zdjęcia będziecie mieli wszystkie wstawione w filmie, także na pewno zobaczycie sobie, jak te karpie wyglądały. No ogólnie <clears throat> od wczoraj mamy już ponad dziesięć karpi. Tam syn, syn wujka ciągnie następnego. No i co? Na zanętę dzisiaj stosuję pelet morwę dwanaście milimetrów oraz kiszoną kukurydzę z siemiem zadipowaną morwą. No i co? I to się na razie sprawdza. Ryby od czasu do czasu ładnie sobie żerują, pobierają naszą zanętę, włosy, także wszystko jest git. No i co? Zostajemy do niedzieli do wieczora, także materiał na pewno będzie nakręcony, wszystko będziecie widzieli. No i co? Tyle na wstępie. Idziemy, idziemy wtedy do syna wujka, zobaczymy, czy tam ciągnie za...
Aha, obydwa są duże.
Największy. No, oba są moje, no kurde.
Oddawaj tego. <laughs> Przesuń się. Czekaj, kurde.
E, Krim.
No Kuba, dawaj, bierz.
Dobra, ja już mam. No złap, Kuba sobie jakiegoś. <laughs> Tego większego weź.
Bez kitu.
Profesjonalista, nie?
O, moje, mój biedny.
Dawaj, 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 Kuba, dawaj, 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 nie ma czasu.
No, tu rybę cisną. Dobra. Ja już mam.
Ten, ten miał dychę? No to, no to ten ma więcej.
Ten? Kurde.
Ten jest mój.
Ten, ten miał dychę właśnie.
No ja wiem. No to ten ma więcej.
Tak?
No dawaj, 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 Kuba.
No kurde.
Moje ciężko jest.
Kuba, jedziesz, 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 jedziesz.
Ale przechylcie je, Frodo. Odchyl.
Tak jak już chyba. Dobra, wziąłem ci go trochę. Ty, ale ten, ten nie ma oka tu. Widzisz? O, on jest ślepy jak typ, no.
Dawaj no szybciej!
Już macie.
Dobra. Tak?
Wymiana?
Nie, Kuba, tylko ten. Daj go do, ten, do zważenia i do wody.
A on jest już złożony. Ten nie jest.
Dawaj, nie, do tego.
No ten, no tego zważ sobie i...
Dobra, to Matek go dawaj. Dobra, po dwa będziemy wypuszczali sobie.
A, dwa naraz, tatuś. I co?
Dobra.
Fu, fuj.
Że z czegoś cię nauczyłem.
Łatwiutko z wami.
Weź, weź go ten zważ.
A tego można ręcznie wypuścić.
Nie, Kuba. Karty się nie wypuszcza ręcznie.
Nie, ty nie będzie miał.
Jeszcze raz zadzwoni, to mu piznę, nie?
Tamten był większy na moje.
Tak?
Tamten na moje był większy.
Nie, mi się zdaje, że ten jest większy.
Mi się właśnie tamten wydaje.
On ma z brzucha się, wiesz, wychodzi.
No. Dziesiątka to same.
To samo?
To samo.
O chuj.
A, czyli dwadzieścia kilogramów.
Cztery karpie naraz były. Daj tego drugiego, gdzie jest ten drugi?
dwadzieścia kilogramów.
Jakby co, to znowu ci rzuciłem wędki już, nie?
Słyszysz go, Mati?
A po co?
No.
Żebyś znowu mógł se połapać.
A, dzięki.
Dziękuję ci bardzo. Dobra.
Ale zobacz jakie ujebane, kurwa. Nie, frukta, kurwa.
Noc będzie ciężka.
Nie, w nocy nie będzie nic.
A ja nie...
Tu ładno ciągnął, nie? szesnaście siedemnaście wyjebał.
Ale gdzie mówisz?
Na konfibla.
Aha.
Co?
Tu na tym ostatnim?
Uwaga, krzyk.
Tak.
No i co? Godzina y, pół do szóstej, szósta. Kuba, syn wujka, wyciągnął y, karpia pełnołuskiego.
Moja szkoła.
O wadze ile?
Żółwik.
trzynaście kilogramów.
No, także wiaderko było. Dawaj, podnoś, Kuba. Jak dasz radę. Mamy pięknego pełnołuskiego. Pełnołuską bestię.
Pięknie, Kuba. Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Także no. Taka piękna bestia. Na co? Morwa?
Tak.
No. I to by było na tyle.
Ała! A myślałem, że...
No.
Frodo, przechyl go.
Dawaj go trochę tu.
Nie.
W naszą, w naszą stronę do kamery. No, dobra. Mam to. Ja też to mam.
Kuba.
Kuba, Kuba z następnym karpiem. Pokażę go trochę do kamery. O. Ale tu dawaj go ten bokiem. O. No i weź go ten. Połóż ten. Grubasek niezły. Dobra, ważymy go. Dawaj go.
Gdzie rzuciłeś?
Jego ważymy. Sobie zważymy od razu go.
dziewięć i pół, dziewięć i pół kilo.
Ile?
dziewięć i pół.
No. Jest godzina szósta rano, już niedziela. Zameldował się. Aha. Taki kolega u nas. No nie wiem, czy ja go podniosę.
Kolega nie chce współpracować.
No. Jeszcze żywy. No dobra. No dobra. Nie będziemy go jakoś długo trzymali, jest ma mały. O, patrzcie.
Mały walnięty.
Mal maluszek. Dobra. Wypuszczamy go i lecimy po następnym. A, to, a więc tak, e, niedziela, szósta rano. Mamy wyciągniętych w sumie razem gdzieś około pięćdziesięciu karpi. Już nie nagrywam wszystkiego po prostu, bo jest tego za dużo. E, no co, każdy coś trochę połapał. E, największe ryby jakie wpadły to u mnie trzynaście i pół kilo karp. E, I u syna wujka e, też miał trzynaście karpia pełnołuskiego. Wczoraj wieczorem e, dołowiliśmy karpia jedenaście pięćset, pełnołuskiego także. Kuba pobił swoje nowe P B, dostał wiadereczko dziesięć pięćset. Syn wujka też pobił P B. Też było wiadereczko jedenaście kilo. Także no w sumie doba, dwie doby, dwie doby ten samych rekordów na razie swoich. No i co, został ostatni dzień, do godziny osiemnastej siedzimy. Zobaczymy, co nam ten dzień przyniesie. Na razie z rana jeden karp u mnie. No i co? Wszystko na pelet morwę. Tutaj jakieś pojedyncze ryby na jakieś kuleczki. W nocy miałem odjazd na kulkę kałamarnica wątroba. Niestety branie było puste, także lipa trochę. W nocy miałem wyrzucone suma, na suma miałem zestaw wyrzucony. Pierwszą dobę na czerwone, na czerwone robaki wziął karp. Drugiej, drugą, drugą noc też wyrzuciłem na czerwone robaki i niestety bez brania. Pozmieniałem zestawy z powrotem na karpiowe. No i czekamy, co się będzie działo. Także to na tyle. Widzimy się w następnym ujęciu. Dobra. Yy, udało mi się takiego karpia wypracować. Na trzy razy pelet morwa dwanaście milimetrów. Yy, no, wymęczony chłopak dał mi trochę popalić. Myślałem, że większa ryba. A, a taki o karpik. No, no co, wypuszczamy go.
No dobra, weź ten, jeszcze go zważę szybko. Zobaczymy, ile ta bestia ma kilo, co mi dała popalić. No, siódemka.
Ma ta kilogram.
Siódemeczka. Dają czadu. Trzy ryby.
No Kuba.
Chłopaki dają czadu, trzy ryby.
No to dajmy wróci. Nie.
No dawaj, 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 dawaj Kuba, raz, dwa.
Hmm.
Mój jeszcze śpi.
O, teraz Kubie rób. Mamy to?
Mhm. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ile? Sześć na raz? Sześć na raz?
Tak. Moje trzy.
Sześć na raz.
I mamy kolejne lanie wodą. Po raz drugi.
Mamy kolejne lanie wodą, bo Kuba jedenaście kilo, o pół kilo przebił swoją życiówkę. No, już, dawaj.
Ja wczoraj to samo musiałem przeżywać.
Dobra, mamy to.
Dobra, do wody.
To tu spodnie z wam.
Jedziemy. No, kolejny.
Nie, tego, tego jednego pełnołuskiego, nie?
Nie całą dychę ma.
Nie kleszcza. Tak, tak normalnie przerzuciłem. A to akurat na jego wędkę jest.
Taki kolejny karpik się u mnie zameldował. No, przepiękna sztuka. Daj Kuba ten matę.
Ale tego pierwszego, co ciągnąłem, to dał mi wycisk. Te, te pełnołuskie. Te... Kuba!
Rola! Macie kolejne branie.
Jebany wysłałem, kurwa.
Mister D J, song on the replay. Mister D J, won't you turn the music up? All they get on the dance floor wanting some more. What? Mister D J, won't you turn the music up? All they get. Mister D J, song on the replay. Mister D J, won't you turn the music up? All they get on the dance floor wanting some more. What? Mister D J, won't you turn the music up? It goes one by one and two by two. Everybody on the floor, let me show you how we do. Let's go. Dip it low when you bring it up slow. Win it up one time, with it back once more. Come run, run, everybody run. Let me see you move and rock it till the groove down. Shake it till the moon becomes the sun. Everybody in the club, give me a run. If you're ready to move, say yeah. One time for your mind, say yeah, yeah. Well, I'm ready for you, come let me show you. Want to groove, I'm sure you how we move. Mister D J, song on the replay. Mister D J, won't you turn the music up? All they keep on the dance floor wanting some more. What? Mister D J, won't you turn the music up? All they keep. Mister D J, On the replay, Mister D J, won't you turn the music up? All the girls on the dance floor wanting some more. What, Mister D J, won't you
A więc co, kończymy naszą dwudobową zasiadkę. Eee, wyciągnęliśmy mniej więcej około dziewięćdziesięciu sztuk karpi. Największy karp u mnie trzynaście i pół kilo. Eee, potem syn wujka wyciągnął trzynastkę. Eee, wujek wyciągnął dwunastkę. No i nowe P B Kuby jedenaście kilo. Eee, no i co? Dwa, dwie cudowne doby się zakończyły. Ryba głównie pobierała pelet morwę dwanaście milimetrów. Mm, syn wujka w sumie na dwie kulki czternaście milimetrów amurowe też wyciągnął parę ładnych karpi. Yy, amura nie było niestety, wujek miał przy brzegu amura, niestety coś poszło nie tak, no i ryba się spięła. No i co? Yy, jedziemy do domu właśnie. Także co, mam nadzieję, że materiał będzie Wam się podobał i zapraszam do następnego odcinka.